Mam nadzieję, że wam się streamy podobają u tego drogiego towarzysza. Polecam jego kanał w 100%. Jeżeli chcecie trochę gierek, takich mniej strzelankowych, a bardziej takich karcianych, strategicznych.
To Elvis PL90.
Dokładnie. Chciałem sam się już zapromować, jak ciebie nie było, ale zdążysz wrócić. Ale mówiłem, Bania szybko wróć, bo jest 2-2, przetop a midway, a wylosował przetop.
No. O, no git. Widzisz, ja z kuchni mentalnie tutaj zagłosowałem.
Mówiłem, Bania nie wracaj przez chwilę. A zagłosowałeś?
Zone control. You're on attack.
To nie, nie głosowałem, <laughs> tak żartuję tylko.
A. Już myślałem, że jeszcze dać głos, ale nie, bo było 2-2.
Nie, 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 nie zdążyłem.
Wiesz co, chodź na A.
No, dobra, dobra.
Mhm. Bo na B prawdopodobnie tam będą cisnęli, ale prawie wszyscy idziemy na A.
Ale ma niebieskiego LKM-a, ty.
No ładny, ładny skin.
Dobrze tylko, żeby tutaj nie dawali tak jak w CS-ie, że masz, wiesz, field tested i o takie poślipane będą.
Lock down the capture zones to unlock the next tier.
Patrzę po długości w miarę. Dobra, idź.
Dobra, szyszka.
A, ja wziąłem z miną. Kurde, zły zestaw. Tym granatem.
Mina się, akurat na A się przydaje mina. Jak ją tutaj dasz na górę, na ten pociąg i tak często lewą przychodzą. Oj, szyszka. Tu możesz na górę podrzucić po lewej.
Got him. Revenge.
Mhm.
Gotta do it.
Tu się mega przydaje.
Deploying prox mine!
Idę na środku.
Więc ja tu biegnę sobie na schodki.
Dobra, to możesz tam trzymać, ja będę przejmował.
Czekaj, ała, ała. Muszę się podrapać, bo mnie to swędziało bardzo mocno. Jednego zdjąłem.
Nice.
Drugiego też. Muszę się przeładować i wiedzą, gdzie jestem.
No trzymaj, ile tam dasz radę.
No, muszę się przeładować, bo mam mało amunicji, wiesz? Dobra, już. Dobra, dostałem od snajpera i od gościa. Dwóch wyszło. Od nich.
Dobra, trzymam.
Będą podchodzili bardzo blisko. Dwójkę albo trójkę.
Capture zone secured.
A, nie zmieniłem zestawu. Kurde.
Mission update.
Ładnie.
New capture zones unlocked.
Do góry jeden.
Teraz go wyjmę.
Nie wiem, czy już go gościu nie odbił ładnie.
Jeszcze jeden góra.
Move on those zones, Shadow Team.
Z góry wyciągnięty. Ten, co nie musi cofnąć już.
Frag out!
O, ale najdzik piękny.
A, druga szyszka, której nie widziałem.
Ja ci zaraz zrobię zaporówkę.
Dwóch tam jest na długiej.
Ja ci robię zaporówkę. Możesz podchodzić.
Dobra.
No nie blokuj mnie, typie.
Ja do góry wbiję.
Amunicja?
Nie wierzę w te pajączki.
Nie.
Capture zone contested.
Słyszę go.
Another zone for Shadow Team.
No nie da się z tymi przyklejającymi najdami, no przecież chłop sobie tak rzucił akurat we mnie.
No nie, ten gościu z pajączkiem. Cofa się na D od ich respa. Idzie.
No, wbiję im na plecy zaraz.
Jestem do góry.
Ja, ale te przylepiające najdy są tak irytujące.
Dobra, ładnie. Wrąbałem typa. Idę na D. Czekaj. Dobra, widział mnie. Idzie od tego przejścia na D.
Zone contested.
Idę do ciebie na górę. Ciągnę ci go.
No.
Ultra good to go.
Plecy przyszedł jeden.
Wiem. Uważaj, szyszka.
Ja padłem.
Druga. Trzecia. Nie, dobra, trzecia się odbiła. Wiem, co chcę zrobić. Muszę się wycofać. Mam 7 HPK.
Na blisko z PM-em.
I muszę się przeładować.
Update. One zone left. Shadow Team converge.
Już biegnę na E.
No ja też.
Ale wiesz co, nie, ja im biegnę tutaj na respa. Dobra, dwóch typów mnie dojechało.
Ultra ready for deployment.
Idą normalnie na punkt.
No nie mogę z tymi przylepiającymi granatami.
20 sekund do umiejętności. Idealnie żeśmy się z typem zgrali. Obity bardzo mocno. Cofa się na respa. Z lewej strony, przejściem dolnym. Więc sobie postaram się wejść tam od prawej strony znowu.
Zone compromised.
Powiem ci, że coś mi trafi z tymi nade'ami. Mam 8 śmierci, z czego chyba z 5 to jest od nade'a przylepiającego.
Pomogę naszemu.
I am down, but not out. Yet.
Dobra, więcej nic nie było.
They keep dishing it out, and you keep blocking it.
Dobra. Obiłem ich bardzo mocno, poszedłem na punkt. Jesteśmy w stanie to ładnie ciągnąć jeszcze.
Could use a medic.
You're locked in, Phantom. Keep up that focus.
Brawo, jeden ze snajperką.
No. Ja wchodzę w przejście dolne.
Down, but not out.
W razie W zostałem tutaj linkę.
No, akurat to musiał być.
Dobra, nie zabiłem go, jestem za głupi. Ale powstrzymałem przynajmniej, żeby nie dobiegł. <laughs>
Nice. 7, no jesteśmy w stanie to wytrzymać.
Mission update. You're on defense.
Idę z minką dalej. Jakie staty? 17-9. Prawie 2-0 KD.
No. Nie, ale szczerze powiem ci, że na przetopie z minką też się dobrze atakuje, szczerze. Można ją tak fajnie zostawiać.
Jak dobrze mu wrzucisz, to tak. Nie wiem, czy nie otworzyłeś, tam bym się robił więcej.
Na tym D szczególnie, na tym D i C, tam łatwo można w tych przejściach zostawiać gdzieś.
Tak, biegłem idealnie w typa. Biegnę do tą, więc nie proszę nie blokować. Oj, dziękuję. Jaki ty kochany.
To nie biegniesz za mną chyba.
Nie, biegliśmy od respa.
A.
I potem ty skręciłeś w prawo, ja pobiegłem górą.
A, o, ten dołem szybciej jest.
Może trochę. Tak, ja ci zaraz odpalę umiejętność.
Don't let the hostiles capture the zone faster than we did.
3, 2, 1, op. Będę się tu skanował.
Tango down.
Leży.
Mi się wsuwę trochę bardziej do tyłu.
Kampią jeszcze tam na respie.
Jeszcze raz?
Na respie kampi dwóch.
Ja sobie kampem, bo nie przyszli do mnie.
Jednego wyjąłem.
Tak. Pomóż, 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 pomóż. Dzięki. Jeszcze dostaję skądś. Jest na tym, jest
A na tym.
Capture zone contested.
na sadzie, jest na sadzie.
Tango down.
Leży, leży.
Zginął, dzięki.
O, snajper na respie.
No.
Podchodzi. Jeden będzie B przejmował.
Dobra, my tu jesteśmy tyle osób, to ja idę na A. Idę z prawej strony zobaczyć.
Ja tu ze środka z góry postrzelam.
Mhm. Do góry starcza, do góry jest typo z lewej strony. I z prawej strony mi wyszedł jeden.
Mhm.
Uważaj. Jest po drugiej stronie tego przejścia do góry. Wychyla z prawej strony swojej. Ty, tak ładnie ich przetrzymujemy na tym, że
No.
B przejmują.
Secure your zone, Shadow Team.
Nawet jakby przejęli teraz B i A, to im mało czasu na później zostanie już.
Mhm.
Ja mógłbym tarczę dać.
Ja przez to mogę skanować.
Wiesz, co jest też bardzo fajne w tej grze, że jak kogoś mocno bijesz, tak załóżmy z 90 HP, nie wiem od ilu to dokładnie jest, no ale jak mocno obijasz i ktoś
Ja muszę się przeładować, no.
Capture zone contested.
go dobija, to tobie też to liczy jako killa.
Tak. Zauważyłem to. A musi być więcej niż 60%.
Mhm.
No ej, nie, dostałem... A, padnę, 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 padłem od tej mędy. Dobrze, że się powstrzymałem, bo już chciałem naprawdę zacząć rzucać bluzgami. Ty, oni mają dopiero 6%. 7.
Mission's wrapping up soon.
No i 30 sekund.
Nie da rady, nie ma szans. 1 A. W ogóle na A się nie skupiałem, zauważyłem. Jest typo, na dole do góry jeden.
No właśnie najgorszą rzecz robią. Ja nie mam, ja padłem.
Ja też zaraz padnę. Tak. A, z góry mnie zabił, zapomniałem o nim.
5, 4, 3, 2, 1.
A tak już nie mają szans przejąć. W ogóle.
No to.
Patrz, jak żeś mi zdusił ładnie.
No przetop, mówię, przetop i te tutaj punkty.
A.
I mean, of course we won.
W sensie najgorsze jest to, jak ktoś po prostu próbuje iść tylko na B. Na tym B wystarczy, że ktoś będzie dwóch w środku, ktoś po prawej będzie pilnował, żeby nam na plecy nie przyszli i
No surprise here.
Mhm.
oni nic nie mogą zrobić.